Dobry wieczór Państwu. Witam w kolejnym odcinku programu Trudne Pytania, Trudne Odpowiedzi. Dzisiaj znajdziemy odpowiedź na pytanie, czy współczesna nauka może ostatecznie wyeliminować ból fizyczny? Ból fizyczny to uniwersalne doświadczenie ludzkie. Pełni istotną funkcję biologiczną, ostrzega przed urazem lub chorobą i skłania do unikania zagrożeń. Jednak w przypadku bólu przewlekłego czy nieodwracalnych schorzeń staje się źródłem cierpienia i znacząco obniża jakość życia. Współczesna nauka od lat poszukuje rozwiązań, które pozwolą lepiej kontrolować ból, a może nawet go wyeliminować. Czy to jednak jest możliwe? Zajmiemy się samym problemem bólu. Jakie mamy jego rodzaje? Ostry, krótkotrwały, związany z konkretnym urazem lub chorobą. Przewlekły, trwa dłużej niż 3 miesiące, często bez wyraźnej przyczyny. Ból jest efektem skomplikowanego procesu. Bodziec, np. uraz, aktywuje receptory bólowe. Informacja przesyłana jest do mózgu przez rdzeń kręgowy. Mózg interpretuje sygnał jako ból i reaguje, na przykład wycofanie dłoni z ognia. Ból przewlekły często nie odpowiada na leczenie farmakologiczne. I tak dochodzi do uzależnienia od opioidów. Indywidualna percepcja bólu różni się między osobami. Jakie jest współczesne podejście do eliminacji bólu? Pierwsze to farmakologia. Jak już wspomniałam, opioidy skuteczne, ale uzależniające. Niesteroidowe leki przeciwzapalne działają dobrze w bólu zapalnym, ale obciążają żołądek i nerki. Antydepresanty i leki przeciwpadaczkowe stosowane w bólu neuropatycznym. Nowoczesne środki, leki celowane na konkretne receptory bólowe, np. CGRP w migrenie.
Drugie to neuromodulacja. Stymulacja nerwów obwodowych lub rdzenia kręgowego. Urządzenia emitujące impulsy elektryczne blokują sygnały bólowe. Terapia ultradźwiękami. Precyzyjne niszczenie obszarów odpowiedzialnych za transmisję bólu. Kolejna to inżynieria genetyczna i biologiczna. Terapie genowe mogą zmieniać funkcjonowanie receptorów bólowych. Hodowla neuronów zdolnych do tłumienia sygnałów bólowych. Następne to technologie przyszłości. Sztuczna inteligencja. Personalizowane modele leczenia bólu oparte na danych pacjenta. Nanotechnologia. Nanoboty dostarczające leki bezpośrednio do uszkodzonych tkanek. I podejście holistyczne, na przykład medytacja, joga, akupunktura. Terapie psychologiczne. Ból ma też komponent psychiczny. Czy można całkowicie wyeliminować ból? Jakie byłyby zalety eliminacji bólu? Ułatwienie życia pacjentom z przewlekłym bólem. Redukcja uzależnień od leków przeciwbólowych. Ryzyko całkowitego wyeliminowania bólu. Brak bólu może prowadzić do nieświadomego uszkodzenia ciała, np. w przypadku poparzeń. Zanik naturalnych mechanizmów ostrzegawczych. Eliminacja bólu może być możliwa w wybranych przypadkach, ale zastąpienie funkcji ostrzegawczej bólu wymagałoby opracowania alternatywnych metod monitorowania uszkodzeń ciała. Więc jakie z tego wypływają wnioski? Całkowite wyeliminowanie bólu fizycznego wciąż pozostaje wyzwaniem, ale nauka poczyniła ogromne postępy w kontrolowaniu i redukowaniu jego skutków. Rozwiązania przyszłości, takie jak terapie genowe, neuromodulacja czy sztuczna inteligencja, mogą uczynić życie pacjentów znośniejszym. Niemniej jednak całkowite usunięcie bólu musi być przemyślane, aby nie zakłócić naturalnych mechanizmów ochronnych organizmu. To pytanie pozostaje otwarte. Czy postęp naukowy będzie w stanie całkowicie pogodzić redukcję cierpienia z zachowaniem bezpieczeństwa?
Także jest to pytanie otwarte. Jeśli macie jakieś sugestie, odpowiedzi, bardzo proszę piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. I jak zwykle bardzo dziękuję za liczne Państwa komentarze i sugestie, propozycje nowych pytań w tym programie Trudne Pytania, Trudne Odpowiedzi. Jeśli podobał się ten odcinek, bardzo proszę o polubienie, subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Życzę spokojnej nocy, cudownego przyszłego dnia. Mówiła Ewelina Benberger. Do zobaczenia jutro.